Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej drugiej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy, w którym to zespół P G E F K S Stal Mielec zmierzy się z drużyną aktualnego mistrza Polski, a więc drużyną Rakowa Częstochowy. Bilet na to spotkanie możecie nabyć w sklepie F K S Stal Mielec przy ulicy Solskiego oraz na stronie internetowej w w w kropka bilety stal mielec kropka com. A wraz z nami trener naszej drużyny, pan Kamil Kiereś. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Mamy pytania od dziennikarzy, mamy od kibiców. Standardowo zacznijmy od dziennikarzy i tak Bartłomiej Płonka z Przeglądu Sportowego pyta. Panie trenerze, jak wygląda mentalnie zespół po dwóch zwycięstwach? Czy zachowany jest względny spokój? Czy jednak musi trener studzić emocje w drużynie?
Od początku tutaj, jak pracuję z drużyną Stali Mielec, cały czas mówimy o takiej równowadze pod kątem też mentalnym, w zależności od tego, czy, czy jesteśmy w dobrym momencie, czy w gorszym momencie, to, to jakby, jak to się mówi, kij zawsze ma dwa końce, także ja zawsze mówię, żeby być po środku i tutaj ten moment na pewno dwóch zwycięstw mocno buduje drużynę i, i to jest bardzo pozytywne, bo to, jak startowaliśmy do zimy, do, po zimie z dwudziestoma dwoma punktami w tabeli, teraz mamy dwadzieścia osiem, no to jest to takie coś, co niczego jeszcze nie gwarantuje, ale na pewno buduje taki większy fundament do tego, co mielibyśmy osiągnąć na koniec. W jakim stopniu wiemy, że przed nami są kolejne mecze, każdy z tych spotkań będzie miał swoją trudność, także to są rywale na, na różnych etapach, powiedzmy, <clears throat> jeżeli chodzi o układ tabeli. Także no tutaj musimy być czujni, skoncentrowani, ale też z drugiej strony, tak jak mówię, ta równowaga musi powodować, że też musimy czuć pewne, pewne pozytywne aspekty i nie wolno jak gdyby ich od siebie odrzucać.
Maciej Ducowski, Niemiec Polskiej Ligi. Panie trenerze, w meczu ze Śląskiem Wrocław na murawie zameldował się Matthew Gilmere. Czy to oznacza, że jest w pełni sił, czy jednak został wprowadzony na lekkim ryzyku, aby utrzymać korzystny wynik meczu?
No wiadomo, jak to, jak to było z Matthew Gulimierem na, na y, poziomie tego obozu w Hiszpanii, gdzie y, doznał kontuzji w ten dzień, w, w którym akurat dowiedzieliśmy się, że Michał Trąbka odejdzie do Wieczystej, także to był taki, jakby nazwę, nazywam problem, który trzeba było rozwiązywać. To była też taka, taki moment trudny dla zawodnika, dla Matthew, bo on naprawdę złapał dobry moment, dobrą formę, dobrze wyglądał. I wydawało się, że będzie mocno walczył o, o pierwszy skład po, po tym okresie zimowym.
Jego przerwa trwała około siedemnastu dni. Wiadomo też, że cały czas szukaliśmy zawodnika, który miałby zastąpić Michała Trąbkę. Byliśmy aktywni na rynku transferowym, ale też to troszkę trwało i po meczu z Puszczą wiadomo, że Piotrek Wlazło, który zagrał bardzo dobre spotkanie wtedy z Puszczą Niepołomice, zresztą miał tam asystę, bramkę, no wiadomo, że się rozchorował i trzeba było szukać takich rozwiązań, jakich wcześniej nie stosowaliśmy. No, układ w środku Koki Hinokio, Rafa Santos, no wcześniej czegoś takiego nigdy nie formowaliśmy, nie sprawdzaliśmy, także trzeba było tutaj na bieżąco tutaj to układać i wiedzieliśmy też o tym, że jeżeli uda nam się właśnie tą dwójkę Hinokio, Rafa Santos usprawnić na tyle, że było to skuteczne, wiedzieliśmy o tym też, że będziemy potrzebować jak gdyby wsparcia z ławki na tej pozycji. No i spoglądaliśmy na Matthew Gulimiera, czy on zdąży, w jakim stopniu, gdyby tych problemów kadrowych nie było, pewnie tego byśmy tak nie przyspieszali. Można powiedzieć, że Matthew zaliczył z nami dwa treningi przed meczem ze Śląskiem Wrocław. Wcześniej poprzedził to dwoma treningami indywidualnymi. No, rozmawialiśmy na bieżąco, czy on na ile jest gotowy. Wiadomo, że nie był na sto procent, wiadomo, że nie był w tamtym momencie na, na całe spotkanie, ale na ten moment meczu, gdzie, gdzie właśnie był potrzebny, no to się przydał. Sądzę też, że gdyby nie było takiej potrzeby, na pewno byśmy nie ryzykowali, ale no ten wynik jeden zero i układ tego, jak się to spotkanie układało, potrzebowaliśmy jakby po przerwie takich zawodników, którzy jakby w grze stosują dużą intensywność, dużo biegają i właśnie Matthew Gulimier i Krzysiek Wołkowicz to byli ci dwaj gracze, którzy wnieśli do gry dużą intensywność, zadziorność i, i, i ta intensywność gry całego zespołu się podniosła, także Matthew wrócił i tak jak mówię, czasami nie wychodzisz w pierwszym składzie, ale możesz odegrać bardzo ważną rolę i Matthew tą rolę odegrał.
Adrian Kowalczyk, redakcja Gol. Trenerze, jak wygląda sytuacja kadrowa przed spotkaniem z mistrzem Polski? Czy wszyscy zawodnicy są gotowi do gry oraz kiedy do treningów z drużyną powróci Leandro?
No tutaj zacznę od końca. Jeżeli mówimy o Leandro, wiadomo, że to bardzo doświadczony zawodnik, bardzo ważna postać w szatni Stali Mielec. Wiadomo też, że to był zawodnik, który pełnił rolę taką bardziej głębi składu, ale w takim trudnym momencie jesieni wszedł do składu i odegrał też ważną rolę w wychodzeniu z takiego, z takiej trudnej sytuacji. Wiadomo też, że wiemy o tym, że odniósł tą właśnie ciężką kontuzję w meczu na Piaście Gliwice, która to jest poważna kontuzja, która wymaga dużego, długiego leczenia. W tej chwili no, rozmawiam z Leandro tak jakby na bieżąco, pojawia się tu w klubie, pracuje z fizjoterapeutami, ale na ten moment nie ma czegoś takiego, żeby określić, kiedy on w ogóle powraca do jakiejś takiej pracy indywidualnej, czy tam tym bardziej zespołowej. Na razie Nie można tego bliżej określić, czekamy na takie bieżące informacje lekarskie, które mają nadchodzić, ale jeszcze nie są sprecyzowane. A jeżeli chodzi o, o już o mecz, o obecną kadrę, to w zasadzie no, wszyscy można powiedzieć, że w pełni są zdrowi. Małe kłopoty yy, po wczorajszym treningu ma Mateusz Matras i jest to jakiś tam znak zapytania.
Marcel Kowalczuk, Podkarpacie Live. Panie trenerze, jak by pan scharakteryzował nowego zawodnika Jona George? Czy będzie on gotowy na mecz z Rakowem?
No muszę nadmienić to w ten sposób, że od, odszedł Michał Trąbka, który, który mm, grał taką jak gdyby profil ósemki. Yy, wiadomo, że jak przychodził z L K S-u do Stali Mielec, był to zawodnik, który prezentował takie walory siedemdziesiąt ofensywa, trzydzieści defensywa. Ja tutaj w ujęciu swojej pracy jak gdyby no, profilowałem Michała w układzie box to box, czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i on z jednej strony był takim zawodnikiem, który kreował grę, ale też tutaj w środkowej strefie był zawodnikiem, który umiał rozbijać ataki przeciwnika. I w zasadzie tym podejściu Michała zastanawialiśmy się, czy ściągnąć tutaj takiego zawodnika o profilu Michała box to box, czy też takiej klasycznej, czy też taką klasyczną szóstkę. Szukaliśmy i takiego, i takiego profilu, ale szybciej znaleźliśmy jak gdyby profil takiej ósemki. Także moim zdaniem jest to taki zawodnik box to box, który powinien w jakimś stopniu też umiejętnie rozbijać ataki przeciwnika. Jest to zawodnik z dobrym podaniem, zawodnik z dobrym przerzutem. Twierdzę, że przegląd pola powinien być jego taką mocną stroną i, i, i decyzyjność, jeżeli chodzi o uderzenia za pola karnego. Ale mając też na uwadze, że dopiero do nas dołączył, zaliczył z nami trzy treningi, na pewno będzie potrzebował czasu. Taką namiastką tego jest to, kiedy przychodził tutaj do nas i Pingot, czy tam Strzałek, to, to też ten, choćby ci temat tych dwóch zawodników pokazał, że oni potrzebowali czasu na to, żeby się zaklimatyzować, żeby zagrać te sparingi, które też nie zawsze idealnie wyglądały, także no zawsze mm, ten proces jakiś tam jest. Ciężko powiedzieć, czy to będzie proces krótszy, czy dłuższy, ale na pewno jakiś taki proces wkomponowania go tutaj w zespół będzie na pewno trwał.
Marcin Jastrzębski, Nowiny dwadzieścia cztery. Czy Jon to ostatni transfer P G E F K S Stali Mielec w tym okienku transferowym i czy jest pan zadowolony z zimowych wzmocnień?
No lato było dla nas takim okresem transferowym. Tam była no, bardzo duża przebudowa, jeżeli chodzi o nazwiska. Jesienią staraliśmy się tutaj zgrywać ten układ personalny, który powstał latem. Zimą nie planowaliśmy jakichś takich, powiedzmy, wielkich ilościowo transferów. Też wszyscy wiedzą, że przedłużył kontrakt Ilja Szkurin. To też jest, można powiedzieć, taka informacja, jeżeli chodzi o, o transfer. Priorytetem dla nas było pozyskanie dwóch, dwóch młodzieżowców, którzy poszerzyliby tą gamę, jeżeli chodzi o wypełnienie limitu młodzieżowca, i trzeba powiedzieć, że to jest na razie też oprócz tych sześciu punktów taki coś wartością dodaną to jest, bo, bo też można powiedzieć, że ugraliśmy w dwa mecze, ugraliśmy ponad trzy mecze dla młodzieżowca, także tutaj nadrobiliśmy sporo tych minut. I jeżeli chodzi o układ młodzieżowca, udało się to dobrze zabezpieczyć. No, trzecią kwestią było to, żeby ściągnąć kogoś w miejsce Michała Trąbki, ale też wiadomo, że z pozycji grudnia tego nie zakładaliśmy, także nie do końca byliśmy przygotowani i no, naprawdę trzeba było intensywnie tutaj wertować rynek, co nie było prostą sprawą. Na ten moment jak gdyby kadra jest uformowana, ale okienko jest jeszcze otwarte. W zasadzie można powiedzieć, że tak jak powiedziałem, kadra jest zamknięta, ale okno jest jeszcze otwarte.
Kolejne pytanie zadał Łukasz Kołtuniak, a w zasadzie przesłał tezę prosto, z redakcji Prosto z Autu. Panie trenerze, chyba dużą uwagę poświęcali Państwo zim, zimą na stałe fragmenty gry, ponieważ jak na razie wykonywane są one znakomicie.
Od momentu, kiedy tutaj przybyłem do Stali Mielec, a było to jedenaście miesięcy temu, i tutaj od samego początku pracuję ze swoim sztabem szkoleniowym. Od samego początku pracujemy systematycznie i sumiennie nad tymi stałymi fragmentami. Jeżeli chodzi o ten element, są takie różne okresy. Był taki moment, gdzie ewidentnie nam nie szło, mimo że naprawdę usilnie, systematycznie to, to ćwiczyliśmy. Taką pierwszą namiastką dobrze wykonywanych stałych fragmentów gry, jakby powtarzalnym momentem były dwa mecze na jesieni, wygrana u siebie tutaj z Górnikiem Zabrze, gdzie Mateusz Matras zdobył bramkę po dośrodkowaniu Gettingera i zaraz tydzień później na w Szczecinie, na Pogoni Szczecin, gdzie Ilja Szkurin zdobył bramkę główką po dośrodkowaniu Domańskiego, przedłużeniu Matrasa. Także to, to były też takie stałe fragmenty w takich dwóch meczach, gdzie zdobyliśmy sześć punktów i można powiedzieć, że teraz mamy taką analogię, dwa mecze na, na wiosnę. W dwóch meczach zdobywamy bramki ze stałych fragmentów. Ja cały czas powtarzam, że chcę, żebyśmy byli zespołem wszechstronnym.
Tak powiedziałem, ćwiczymy stałe fragmenty gry, ćwiczymy fazę kontry, ćwiczymy atak pozycyjny, ćwiczymy fazy przejściowe. I nie można się tak na przykład ustawiać z góry, że akurat w danym meczu zdobędziesz bramkę tylko ze stałego fragmentu. Nie, trzeba być przygotowanym, że mecz ma różne fazy. Też praca z zespołem to są też różne okresy, także pracujemy wszechstronnie nad różnymi elementami i liczymy na to, że te elementy w danych momentach sezonu będą nam przynosiły profity w postaci bramek. Teraz na początku sezonu nimi na pewno są stałe fragmenty. Też w jakimś stopniu wiemy o tym, że tutaj pracuję w takim większym sztabie. Jest podział ról, jeżeli chodzi, powiedzmy, moją tutaj pozycję, dzielę pewne sektory na, na moich tutaj współpracowników. Te stałe fragmenty są jakby domeną Pawła Barylskiego. Ustalamy jak gdyby zakres tego, jak zespół ma być ustawiony. Jeżeli chodzi o, mówimy nawet o stałe fragmenty w ofensywie, kto atakuje, kto dośrodkowuje, kto zabezpiecza ten stały fragment na wypadek kontry przeciwnika, to, to ustalamy gdzieś tam wspólnie. Ale ta rola, jeżeli chodzi o kreatywność, o dobór, o ćwiczenie takich stałych fragmentów, to jest rola Pawła Barylskiego i, i w ostatnim czasie no, to przynosi no, efekty.
Adrian Kowalczyk, redakcja Gol. Trenerze, czy zgodzi się trener ze stwierdzeniem, że obecnie pana zespół osiągnął odpowiedni balans pomiędzy grą w ataku i obronie, dzięki czemu wygraliście oba mecze ligowe w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
No, od samego początku, kiedy już pracuję jako trener, a już kilkanaście lat temu debiutowałem w Ekstraklasie, to bardzo często już powtarzałem wtedy, że w piłce nożnej chodzi o taki balans, o, o równowagę, o to, żeby umieć zachować proporcje między ofensywą i defensywą, bo to może przynieść wynik. No, chodzi w piłce o to, żeby bramki strzelić i bramek nie tracić, albo ich tracić bardzo mało. To wtedy powoduje, że jesteś w stanie punktować, wygrywać mecze. I tak cały czas na to patrzymy, że z jednej, z jednej strony taki balans ma stanowić jak gdyby nasze myślenie, sposób, sposób myślenia drużyny, czy filozofia i taki mental drużyny jak gdyby w taktyce, właśnie, że, że kiedy atakujesz, a tracisz, no to jest ta faza przejściowa z ataku do obrony, że musi być kontrapressing, odbudowa ustawienia w defensywie. To mamy, ale też można to mocno równoważyć jak gdyby profilem zawodników, że, że masz też taki balans, jeżeli chodzi o profil zawodników, bo jeżeli masz zawodników w większości ofensywnych, nastawionych na ofensywę, no to ciężko ten balans zachować, także Te profile zawodników na pozycjach też, też mogą stanowić o tym, że tą równowagę można utrzymać, ale bardziej kluczowe jest jak gdyby na bazie profilów to takie nastawienie, mental drużyny, przygotowanie, filozofia, takie drużynowe myślenie i też realizacja tego na, na boisku. I na pewno do tego będziemy dążyć, bo to jest fundament nie tylko nasz, ale tych drużyn, które na świecie potrafią wygrywać, potrafią osiągać sukcesy, zdobywać laury. To są te drużyny, które na pewno taki balans, równowagę na boisku potrafią zachować.
Paweł Skorp, Sportowa Planeta. Jakie według trenera są najmocniejsze strony Rakowa Częstochowa?
No, Raków Częstochowa to po pierwsze aktualny mistrz Polski, drużyna, która w swoich szeregach posiada wielu bardzo dobrych zawodników o sporych umiejętnościach. Też w tej drużynie są zawodnicy doświadczeni. To są też zawodnicy, którzy już mają za sobą doświadczenia, jeżeli chodzi o udział w rozgrywkach europejskich. Wiadomo też, że Raków ma mocno rozbudowany sztab szkoleniowy, perspektywiczny sztab, zdolny sztab, także no sporo atutów, jeżeli chodzi o układ w ogóle tego klubu. Ja sądzę, że Raków to jest taka drużyna, która ma bardzo duży potencjał i, i jak gdyby z pozycji tych pierwszych kolejek szuka w sobie, jak to nazwę, takim, w takim powiedzmy żargonie żużlowym, takiego swojego, takiego ścieżki, ścieżki odpowiedniej na, na torze, żeby pojechać dobrym torem. Bo w drużynach nie zawsze wszystko idealnie się układa. Zresztą było to widać w pierwszym spotkaniu Rakowa z Wartą Poznań. Też można było zauważyć sporo kłopotów tej drużyny w meczu z Piastem Gliwice, ale też można było zauważyć to, że ta drużyna ma potencjał, ma też jakby taką siłę mentalną i też ma ławkę rezerwowych, która potrafi wejść i jak gdyby taki powiedzmy niezbyt taki pełny obraz tej drużyny dopełnić właśnie takim powiedzmy końcówką meczu. I ja bym tutaj spoglądał na Raków z takiej perspektywy, że tam jest spory potencjał i trzeba być przygotowanym tutaj w tym spotkaniu na jak gdyby taki najwyższy poziom gry, jeżeli myślimy o, o tutaj o zapunktowaniu, o zwycięstwie.
Pytania podesłali również nasze biało-niebiescy kibice, a pierwsze z nich brzmi. Czy trener ma już plan, na jaką pozycję wpasować Jona Dziesiątka, czy raczej niżej jako następca Michała Trąbki?
No, szukaliśmy kogoś takiego, kto by zastąpił Michała Trąbkę. Tak powiedziałem tu wcześniej, Michał Trąbka był tutaj zawodnikiem w naszym zespole o profilu ósemki, box to box, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Właśnie tutaj tego zawodnika z Rumunii właśnie ściągaliśmy pod takim kątem.
właśnie ósemki. Też jak gdyby rozmawiałem z nim tutaj jakby po przyjeździe, też zapytałem go jego ulubioną pozycję, to właśnie też wskazał pozycję numer osiem, że na niej się najlepiej czuje, ale jest to też zawodnik, który grywał na pozycji dziesiątki, ale ósemka jest jego pozycją docelową. Na razie wkomponowujemy go w treningach w pozycję numer osiem. Tak jak tam mówiłem wcześniej, no to też troszkę wymaga czasu. Widać, że będzie potrzebował troszkę czasu, żeby się to wszystko wkomponował, ale to może tak gdyby się mocno usprawniać, ulepszać jakby z dnia na dzień, także ja nie chciałem tutaj mówić, ile to potrwa. Liczę na to, że ten zawodnik ma swój potencjał i jak gdyby ten okres wprowadzania do drużyny, a takiej aklimatyzacji, może nie aklimatyzacji pod kątem tutaj relacji z zawodnikami, ale jak takiej aklimatyzacji do, do systemu, do, do tego, jak nasza drużyna funkcjonuje na boisku, że to potrwa jak najkrócej.
Kolejne pytanie. Wiemy, że wielkim atutem Jona są strzały z dystansu. Czy wobec tego możemy się spodziewać większej ilości prób, nie tylko samego Jona, ale całego zespołu? Pytam, ponieważ nie jesteśmy w tym zespołem brylującym. Trenerze, gratuluję również za stałe fragmenty gry.
No tutaj jak ktoś zauważył, to tak rzeczywiście, no z pozycji sezonu nie jesteśmy zespołem jakby brylującym pod kątem tych strzałów za pola karnego, chociaż często o tym rozmawiamy. Taką cały czas mam w głowie mecz z jesieni tutaj z Zagłębiem Lubin, gdzie przy wyniku jeden jeden drużyna Zagłębia Lubin dostała, otrzymała czerwoną kartkę. Graliśmy w przewadze, graliśmy w ataku pozycyjnym. Rywal był cofnięty i taka akcja kombinacyjna w naszej lewej półprzestrzeni. Ilja wycofuje Szkurin do Domańskiego Maćka i Maciek z dwudziestego piątego metra strzela w samo okienko. I ta sytuacja pokazuje, że mamy zawodników takich, którzy mogliby zaskakiwać rywala strzałami za pola karnego, bo to też jest jak gdyby element często przy takim cofniętym, który można stosować przy cofniętym przeciwniku. Nie, nie zawsze można szukać, jak to się mówi, takiego wjazdu do bramki. Chciałbym też powiedzieć, że mimo że ten element nie jest najbardziej widoczny z pozycji jesieni, to rozmawialiśmy o tym przed meczem z Puszczą i z meczu z Puszczą oddaliśmy dziewięć strzałów za pola karnego, choćby dwie próby Krystiana Gettingera, dwie próby albo trzy Hinokio, dwie próby Maćka Domańskiego, strzał taki bardzo dobry Igora Strzałka, szczególnie próby, próby Krystiana Gettingera, gdzie tam bramkarz się świetnie w drugiej połowie Puszczy zachował i zaraz po wejściu na boisko, po takiej akcji zespołowej Hinokio podaje do, do Igora Strzałka i on też właśnie strzela tuż nad poprzeczką, także no to były takie próby i w tym meczu na pewno się zaznaczyliśmy. Jak ktoś tu zwrócił uwagę, że to jest element, który moglibyśmy lepiej wykorzystywać. Dochodzi do nas Gorge i, i liczę na to, że no ta siła, powiedzmy tutaj rażenia, jeżeli chodzi o ten element, się zwiększy. Także na pewno będziemy zachęcać do zawodników do tego, żeby takie strzały się pojawiały i żeby, no, żebyśmy byli świadkiem takiej bramki, jak Maciek Domański zdobył z Zagłębiem Lubin. Tego byśmy sobie wszyscy życzyli.
Jak oceni trener formę Emana i jak może pan ocenić jego rywalizację z Esselinkiem o miejsce w wyjściowym składzie?
No, okres zimowy rozpoczął się w Polsce w tych treningach takich motorycznych, objętościowych. Tutaj wiadomo, że była aura zimowa, śniegowa. I ta rywalizacja już się rozpoczęła między Bertem Esselinkiem a Markiem Ejmanem tutaj w Polsce. Wiadomo też, że Bert jest zawodnikiem, który też od początku przygotowań ćwiczy i też był sprawdzany w sparingach pod kątem zastąpienia Mateusza Matrasa jako tego centralnego, środkowego obrońcy. I ta rywalizacja od razu miała znamiona też takiej, takiej natężonej rywalizacji, po, kiedy wyjechaliśmy do Hiszpanii na obóz. I tam w pierwszym sparingu właśnie Marco Ejman grał jako w wyjściowym składzie, jako ten półprawy, Bert Esselink grał jako ten półprawy po przerwie. No, w meczu z kolei z, z zespołem ukraińskim, gdzie zagraliśmy bardzo dobry sparing, było odwrotnie. To Bert Esselink zagrał tego zawodnika, który grał od początku jako półprawy, Marco Ejman jako ten półprawy po przerwie. Docelowo Bert też grał po przerwie wtedy zawodnika, który grał centralnego środkowego obrońcę i tak jak patrzyłem na tą rywalizację, no to miałem przekonanie, że będę miał ból głowy, bo obydwaj zawodnicy prezentowali w tamtym momencie dosyć przyzwoity poziom, ale rywalizacja rozbiła się o to, że po meczu z Ukraińcami Marco Ejman doznał infekcji, która wykluczyła go z treningów na kilka dni. W ostatnim sparingu w Hiszpanii nie brał udziału. Także infekcja na tyle była dla niego czymś nieprzyjemnym, że po powrocie do Polski, bo wtedy po takiej regeneracji weekendowej rozpoczęliśmy przygotowania do meczu z Puszczą Niepołomice, no było widać, że jednak ta infekcja, absencja w treningach, absencja w sparingu, no jakieś zostawiła u Marka jakieś takie spustoszenie, można powiedzieć, utratę troszkę takiej energii, utratę formy, także no Marko musiał tutaj wrócić do takiej, powiedzmy, takich podstaw, no i włączyć się do rywalizacji. Wiadomo, że to naturalne się stało, że to Bert zacznie sezon, zaczął, zaczął bardzo dobrze, był mocnym punktem, jeżeli chodzi o drużynę w tych dwóch pierwszych spotkaniach. Także na ten moment Marko jest zawodnikiem, który musi rywalizować i, i też być gotowym do tego, żeby w każdej chwili móc wejść do składu i być mocnym elementem zespołu.
I ostatnie pytanie, czy w związku ze zbliżającym się meczem z L K S-em Łódź będą rotacje w składzie?
O takim czymś nie myślę. Na ten moment myślę tylko i wyłącznie o meczu z Rakowem Częstochowa. W żaden sposób nie patrzymy na, na te mecze, które są przed nami, że teraz będziemy rotować. Nie, jest najbliższy mecz, zawodnicy są przygotowani do tego, żeby grać co trzy, co cztery dni. Nie widzę w tym żadnego problemu, także tylko i wyłącznie myślimy o Rakowie. Na razie żadnej uwagi na drużynie L K S-u nie skupiamy.
I to wszystkie pytania. Dziękujemy bardzo.